Cześć, kłaniam się nisko i witam Was w kolejnym odcinku ósmego biegu. Dziś będzie o problemach Williamsa, o problemach, które zostały trochę przykryte tym punktem Roberta Kubicy zdobytym w Grand Prix Niemiec. Była ogromna euforia, była radość, całkiem zresztą uzasadniona, no ale trzeba zejść na ziemię i powiedzieć sobie, że Williams wciąż jest w ogromnym, ogromnym dołku i ten weekend także to pokazał, a nawet to podkreślił. Między innymi o tym będzie ten krótki, ale mam nadzieję treściwy odcinek. Nie ma zatem co przedłużać. Krótkie intro i zaczynamy. Zdecydowałem się nagrać ten film, choć czasu jest niewiele, bo jesteśmy krótko po Grand Prix Niemiec i za moment Grand Prix Węgier nas czeka, ale w trakcie wyścigowego weekendu, jak wiecie, nic na ten kanał nie nagrywam, bo jestem skupiony na pracy w Eleven. Tam mnóstwo się dzieje, więc pamiętajcie, od czwartku do niedzieli oglądajcie Eleven Sports, bo mnóstwo Formuły jeden jest na naszej antenie. A chciałem bardzo coś jeszcze powiedzieć o tym ostatnim wyścigu. Chciałem powiedzieć o Williamsie, bo pewne rzeczy, mam nadzieję, zostały, mam wrażenie, zostały przykryte, a trzeba sobie jednak wyjaśnić parę kwestii i zejść na ziemię i nie oczekiwać zbyt wiele niestety po tej ekipie, jeśli chodzi o Grand Prix Węgier, a widziałem, że już niektórzy zaczęli po tym punkcie Kubicy twierdzić, że no to może jeszcze George jakiś punkt też w tym sezonie zdobędzie, może to wcale nie jest tak mało prawdopodobne, jak nam się wszystkim wydaje, no ale niestety jest. Tradycyjnie oczywiście przypominam Wam o subskrybowaniu tego kanału, robię to dlatego, dlatego Was o to proszę i was, Wam o tym przypominam, bo gdy subskrybujecie ten kanał, to mi jest dużo przyjemniej i po prostu się cieszę, a jak się cieszę, to z większą chęcią nagrywam filmy i te filmy są, mam nadzieję, lepsze, a jak są lepsze, to wtedy więcej subskrybujecie, a jak więcej subskrybujecie, no i robi nam się takie koło, więc mam nadzieję, że już to zrobiliście. No dobrze, a ja już przechodzę do meritum, przechodzę do tego, o czym chciałem dzisiaj powiedzieć. Ten punkt pokazał, że zawsze warto wierzyć, że zawsze warto próbować, zawsze warto ciężko pracować i to jeśli chodzi o mechaników, inżynierów czy o samych kierowców, co do tego nie ma żadnych wątpliwości, ale ten weekend też pokazał, że Williams wciąż nie wygrzebał się z takich fundamentalnych problemów, które ma od początku sezonu. Okej, oni mogą mówić o, o przywożonych poprawkach, oni mogą mówić o tym, że pewne rzeczy się poprawiają, że widzą w pewnych obszarach jakieś jakieś polepszenia, głównie tak mówi Claire czy, czy inżynier, kierowcy, może poza George'em, a w zasadzie Robert Kubica mówi wprost, że tak naprawdę wciąż niewiele się zmienia, jeśli chodzi o ich, o ich formę i ten weekend dobitnie to pokazał, bo zobaczcie, oni przywożą poprawki, oni przywożą ogromny zestaw jak na nich poprawek, Przychodzi piątek, po pierwszym treningu mamy nadzieję, że rzeczywiście może coś drgnęło, bo czasy Roberta były dość korzystne i dobrze wyglądały na tle czasów George'a. Oni jechali z różnymi zestawami, tak to powiedzmy, części w swoich samochodach, ale później przychodzi trening numer dwa, przychodzą rozmowy z kierowcami po tym treningu i Robert mówi, że że nie, no tutaj nie możemy mówić o żadnej poprawie, ani o żadnym dobrym bądź złym działaniu tych części, bo okazuje się, że samochód ma inny problem, problem z trwałością jakichś elementów w tejże maszynie i, i te problemy sprawiają, że nie jesteśmy w stanie nawet sprawdzić dobrze tych nowych elementów. No i to pokazuje, że Williams jest w ogromnym dołku, bo przypomnijcie sobie, że takie same problemy przecież były na samym początku tego sezonu. W Australii kierowcy musieli dbać o samochody, aby one się po prostu w cudzysłowie nie rozpadły. I teraz było tak samo, bo Robert mówił, że ich głównym celem będzie po prostu dowiezienie tych samochodów do mety, przetrwanie tego wyścigu, niezniszczenie niczego, nieuszkodzenie tych samochodów, no bo wyścig tydzień po tygodniu to nie jest łatwa sprawa. I jeśli samochód wyjeżdża na początku sesji i Robert mówi, że od samego pierwszego okrążenia coś się dzieje i trzeba zjechać i się okazuje, że tak naprawdę nie jesteśmy w stanie niczego przetestować, bo po prostu ten samochód nam się znowu w dużym cudzysłowie rozpada, no to znaczy, że jest źle, że jest bardzo źle i niestety to nie jest jedyny problem, który się powtarza w przypadku tej ekipy, bo powtarzają się problemy z hamulcami. Pamiętacie przecież to naj, najbardziej dobitnie zostało pokazane w Baku. W Baku Robert miał ogromne problemy z, z hamowaniem i, i to się powtarza przez kolejne wyścigi, czasami mocniej, czasami słabiej, czasami Robert o tym mówi, czasami nie, ale to gdzieś tam cały czas krąży na orbicie tych problemów Williamsa. Zmieniający się balans to jest kolejna rzecz, która przecież non-stop z wyścigu na wyścig, czasami w jakiejś sesji potrafi kierowców zaskoczyć i, i to jest bardzo martwiące, że okej, Williams przywozi te nowe części, ale wciąż są stare, nierozwiązane problemy, które absolutnie sprawiają, że tak naprawdę te poprawki większego sensu, jeśli chodzi o osiągi, nie mają. Zapytacie, to po co Williams w ogóle robi te poprawki, niech się skupi na rozwiązaniu tamtych problemów, ale to nie jest taki hop siup, bo po pierwsze oni mogą po prostu nie wiedzieć, jak nam te problemy trzeba rozwiązać, a po drugie oni muszą przywozić poprawki, bo mają z tyłu głowy, że jest przecież dwa tysiące dwudziesty rok i oni muszą sprawdzać pewne rzeczy, także pod kątem tego przyszłego sezonu. Oni wiedzą, że muszą poprawiać pewne rzeczy związane z aerodynamiką i, i sprawdzać takie właśnie poprawki w tym sezonie, bo jeśli tego nie sprawdzą teraz, to będą w jeszcze większym dołku niż są teraz w sezonie dwa tysiące dwudziestym, więc oni to przywożą, jakieś dane zbierają, ale tak naprawdę jeśli chodzi o te bieżące rzeczy, które nas bardzo interesują, które interesują kibica Bo chcielibyśmy zobaczyć jakąś poprawę, no to my tej poprawy nie widzimy i mam wrażenie, że nie zobaczymy jej niestety także w najbliższym wyścigu. Robert pewnie nam powie prawdę po piątku, co tak naprawdę w tym samochodzie się będzie działo. Czytałem już, zdążyłem przeczytać w oficjalnym komunikacie Williamsa, jakieś kolejne nowe części mają być przewiezione na, na Węgry, ale tak naprawdę czego się możemy spodziewać? Raczej niczego wielkiego. Miejmy nadzieję, że coś się zmieni, jeśli chodzi o zrozumienie tych innych problemów i dopiero wtedy te poprawki mogą przynosić jakieś zyski, a tak to po prostu wciąż tkwimy w tym samym miejscu. Jedna pozytywna rzecz, żeby nie było, że to jest tak bardzo negatywny film, jeśli chodzi o ten ostatni weekend. Robert w kwalifikacjach był bardzo blisko George'a. Była to różnica między nimi tak mała, że jesteśmy w stanie uwierzyć, że to po prostu wynikało, zresztą mówił o tym Robert, z problemów na, na, na szybkim kółku. No i to jest o tyle pozytywne, że Robert zmienił to nadwozie, że w kwalifikacjach ten samochód, kiedy nie trzeba o niego tak bardzo dbać, okazuje się, że mówię o samochodzie Roberta, nie mówię o, ogólnie o Williamsie, ale o samochodzie Roberta, któremu sprawiał wiele problemów. Jakoś na te kwalifikacje, na to jedno okrążenie byli w stanie to tak ogarnąć w jakiś magiczny sposób, że to się trzymało kupy i nawet jak na to, co Robert dostawał wcześniej, jakoś to nawet dobrze wyglądało. Niestety Williams jest takim zespołem, że może się okazać, że w, na Węgrzech Kubica straci pół sekundy do, do Russella, bo nagle okaże się, że w jego samochodzie coś nie działa. Może tak też być oczywiście z samochodem Russella, który też jestem bardzo ciekawy, jak podejdzie do wypowiedzi swoich na temat zespołu, bo z jego ust sporo krytyki było. Teraz też czytałem jeszcze wypowiedź, że tak naprawdę żałuje, że nie był bardzo bardziej zdecydowany, jeśli chodzi o tę szybszą zmianę opon w wyścigu na, na Węgrzech, bo popatrzmy, gdzie był Stroll, gdzie skończył Stroll i tak dalej. Ale oczywiście w przypadku Williamsa to wcale nie oznacza, że gdyby George zjechał w tym samym czasie co Stroll, to byłby w stanie utrzymać tę pozycję tak, jak to robił Lance Stroll, bo po prostu różnica między innymi samochodami a samochodem Williamsa jest za duża, żeby oni byli w stanie się na wysokich pozycjach utrzymać nawet w tak szalonych okolicznościach. Więc schodzimy na ziemię. Miejmy nadzieję, że jakieś rzeczy zostaną rozwiązane na Grand Prix Węgier, ale nie oczekiwałbym jakiejś drastycznej poprawy. Nie oczekujcie też, że Williams będzie miał szansę w najbliższych wyścigach realną na zdobycie punktu. Niestety, jeśli nie zdarzy nam się znowu taki szalony wyścig, to, to takiej szansy nie mamy, a tak szalone wyścigi zdarzają się raz na kilka lat. Chyba że będziemy mieli jakąś anomalię i dwa wyścigi w tym sezonie aż tak szalone się przydarzą. Okej, wchodzę w to, biorę to w ciemno, ale jeśli nie, jeśli coś takiego się nie wydarzy, to szansa na kolejny punkt jest bardzo, bardzo mała. To był króciutki odcinek. Mam nadzieję, że zostaliście do, do końca. Ja teraz ruszam na, na Węgry. Oglądajcie Eleven, oglądajcie inne filmy na moim kanale. Widzimy się już po zakończeniu Grand Prix Węgier i mam nadzieję, że tym razem jakieś pozytywne informacje, jeśli chodzi o formę samochodu Williamsa, będę miał, do, będę miał Wam do przekazania, bo jeśli chodzi o formę Roberta, to po Grand Prix Niemiec możemy być bardzo, bardzo zadowoleni i to jest super sprawa. Zobaczymy, co będzie się działo w tym kontekście w ten weekend, czy usłyszymy jakieś nowe plotki dotyczące ewentualnej przyszłości Roberta, bo na to też po cichu czekamy i liczymy. To wszystko. Do zobaczenia już wkrótce i zapraszam oczywiście do komentowania w miarę możliwości. Będę Wam odpisywał. Do zobaczenia. Cześć.